Ojcze Niebieski, przychodzę przed Ciebie dzisiaj, prosząc o uzdrowienie ze wszystkich moich chorób i dolegliwości. Powiedziałeś w swoim słowie, że przywrócisz mnie do pełnego zdrowia i wyleczysz moje rany. Odnawiam swoją wiarę w Twoją obietnicę i modlę się, abym miał dobre zdrowie, wolne od chorób i dolegliwości. Przynieś uzdrowienie dla mojego ciała. Na mojej drodze jest życie, uzdrowienie i zdrowie. Jezus wziął na siebie wszystkie moje choroby i wziął na siebie wszystkie moje dolegliwości. Dlatego odmawiam pozwolenia chorobie na panowanie nad moim ciałem. Życie Boże płynie we mnie, przynosząc uzdrowienie dla każdej komórki mojego istnienia. Panie, pozwól swojemu krwi przepłynąć przez moje ciało i wyrwać wszystkie choroby i dolegliwości. Dotknij mnie od stóp do głów, Panie, i usuń wszelkie szkodliwe komórki z mojego ciała. Naprawiaj i przywracaj moje ciało w imię Jezusa. Wdechuj życie w moje ciało i przywracaj moje zdrowie w imię Jezusa. Uzdrów mnie ze wszystkich infekcji i stanów zapalnych. Jestem pewien, że moc uzdrawiania Boga działa w moim życiu. Panie, proszę, udziel mi cudownego uzdrowienia. Modlę się o uzdrowienie nadprzyrodzone od wszelkiego bólu przewlekłego. Pokornie przychodzę do Ciebie i przynoszę Ci miejsca, w których jestem zraniony. Pozwól, aby Twoje uzdrowienie przeważyło nad moim ciałem i przyniosło ulgę w moim bólu. Twoje słowo w Izajaszu czterdzieści, dwadzieścia dziewięć myślnik trzydzieści jeden mówi: On daje moc słabym i tym, którzy nie mają siły, zwiększa moc. Ci, którzy w Panu pokładają nadzieję, odnowią swoje siły. Wzlecą z mocą jak orły. Będą biegać i nie zmęczą się. Będą iść, a nie upadną. Panie, proszę, udziel mi siły do przezwyciężenia wszystkich chorób i dolegliwości mojego ciała. Pozwól, aby Twoja moc uzdrawiania objęła moje ciało i umysł. Jestem uzdrowiony w imię Jezusa. Panie, pozwól swoim uzdrawiającym rękom spocząć na mnie. Niech Twoje moce ożywiające płyną do każdej komórki mojego ciała i w głąb mojej duszy, oczyszczając, oczyszczając i przywracając mnie do całości i siły do służby Twojemu Królestwu. Pokaż mi swoją łaskę i usuń moje lęki.
Dawaj mi spokojny umysł i wyczekujące serce, gdy czekam na moje uzdrowienie. Dotknij mnie, Panie, i napełnij mnie swoim światłem i nadzieją. Wypoczywam w pewności Twojej uzdrawiającej mocy. Modlę się o Twoją ochronę przed wszelką mocą zła, która przynosi choroby do mojego ciała. Uwolnij mnie od jej złych planów, aby zniszczyć moje życie, Panie. Okrywam całe swoje istnienie swoim cennym krwią. Pozwól mi żyć w dobrym zdrowiu i cieszyć się Twoim dobrobytem. Ojcze, nie pozwól, aby bezbożni mieli kontrolę nad moim życiem. Wychodzę przeciwko wszelkiemu złemu implantowi w moim ciele. Neutralizuję jej plany krwią Jezusa. Oświadczam, że jestem wolny od wszystkich chorób i dolegliwości w imię Jezusa.